Cześć wszystkim, z tej strony Amelia i witam Was w pierwszym odcinku na tym kanale. Postanowiłam założyć dla Was ten kanał, ponieważ pasjonuję się jazdą konną. Nie mam prywatnego konia, ale jest to moje ogromne marzenie. Jeżdżę w stajni Moorland w sekcji sportowej na koniu o imieniu Pasiu. Pasiu ma wielki potencjał do skoków i jest rasy arabskiej. Ale o wszystkim opowiem Wam w dalszej części odcinka. A więc co, ja już bez zbędnego przedłużania wszystkich zainteresowanych zapraszam do oglądania. A więc, jak już mówiłam, jeżdżę w stajni Moorland na koniu o imieniu Pasiu. Pasiu ma 13 lat i jest rasy arabskiej, który tak naprawdę on nauczył mnie skakać. Teraz mój rekord to 120 cm i skoczyłam to na nim, więc zawdzięczam mu naprawdę wiele. Ja mam 12 lat, a konno jeżdżę już 6, skaczę około 2 lata i naprawdę bardzo chcę się rozwijać w jeździe konnej, dlatego bardzo moim ogromnym marzeniem jest posiadanie konia, ale nie mówię, że nie będę go miała, ponieważ poszukiwania konia ciągle trwają i z moimi rodzicami jesteśmy bardzo przekonani, że jeszcze w tym roku uda nam się zakupić jakiegoś wierzchowca. Kilka razy byłam już na zawodach towarzyskich i startowałam między innymi na Pasiu w konkursach do 90 cm, które naprawdę te zawody się udały. A więc jak mówiłam, nazywam się Amelia i mam 12 lat. Mam młodszego brata i starszą siostrę. We trójkę wszyscy jeździmy konno. Moja mama i tata też jeżdżą konno, a więc nasza cała rodzina jest powiązana z tymi zwierzętami. Moja siostra i tata mieli okazję już zakupić wierzchowca i startują oni teraz na zawodach. Mój brat jeździ też w stajni Moorland na poziomie niezaawansowanym na lonży, a moja mama akurat w tym momencie ma przerwę od jazdy konnej. Wiele z Was mogłoby zapytać, dlaczego nie jeżdżę na koniu siostry albo taty, skoro mają już te konie. Moja siostra startuje na swoim koniu regularnie i mimo tego, że czasem na niego wsiadam, no to jednak większość treningów ona na nim jeździ. Mój tata tak samo, startują oni obydwaj regularnie na tych koniach i po prostu jakbym jeszcze ja dodatkowo na nich trenowała, byłyby one za bardzo przemęczone. No a teraz do końca będziecie mogli oglądać sobie mój trening.
Po udanym indywidualnym treningu rozstępowałam Pasia, a następnie poszłam z nim na trawkę. Bardzo lubię stajnię Moorland za to, że najczęściej jeżdżę właśnie na Pasiu i ani go nie dzierżawię, ani nie jest mój, ale mogę do niego w każdej chwili przyjechać i go wyczyścić. Dopowiem jeszcze, że mieszkam w miasteczku Srebrnej Polany i do stajni Moorland mam około 20 minut drogi. Do stajni w Winnicy mam tylko 5 minut drogi, ale nie jeżdżę tam, ponieważ kiedy była rekrutacja do grupy sportowej, to niestety się nie dostałam, ale jeszcze z całych sił będę próbowała się tam dostać. Ok, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. A i jeszcze chciałam Was serdecznie zaprosić na mojego Instagrama, którego nazwa wyświetla się na górze. Także to by było na tyle i pa!